Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy taki fajny odcinek za 30 zł, bitwa zdrapek między MONEY, szybkim 50, które dało ostatnio ładnie, oraz szczęśliwe linie. Trzy zdrapki będą między sobą rywalizowały. Trzymajcie kciuki, oglądajcie, zostawiajcie subskrypcje, komentarze, łapeczki. Bierzemy się. Myślę, że będziemy tak na zmianę robić. Po prostu MONEY, szybkie 50, szczęśliwe linie i tak do końca. Bierzemy się z pierwszą zdrapką. Pierwsza, powiedzmy, runda bitwy. MONEY z numerem 62. Trzy takie same kwoty szukamy i wtedy tą kwotę wygrywamy. Zaczynamy 5000, stówka, 5000 po raz drugi, stówka po raz drugi, 25 tysięcy i pewnie tak jest, 25 tysięcy dali, czyli jest pustak. Bierzemy się szybkie 50 z numerem 52. Bonus sobie na końcu zdrapiemy i szukamy w zasadzie też tutaj takie same zasady, trzy takie same kwoty muszą być. 4 razy po raz drugi, 4 zł po raz drugi, 50 zł, stówka, 500 zł po raz drugi, 50 tysięcy, 2 zł i stówka po raz drugi, a w bonusie szukamy 50 zł, 50, wtedy wygrywam 50 zł, a mamy dukaty. Dobra. Bierzemy się za szczęśliwe linie. Te mam z numerem 79. Szukamy linii. Mamy garnek i śliwka. Tutaj jest garnek, śliweczka, śliwka. I tutaj jest jeszcze garnek. Ok. Kolejne. O jest, ciężko się coś drapie. Gruszka i słońce. Tutaj jest słoneczko. I gruszki w ogóle nie widzę. Słońce jedno. Kolejno diament, dzwon.
Tutaj jest dzwonek. Mam nadzieję, że cokolwiek wpadnie, że to nie będzie bitwa pustaków. Podkowa pik. Na razie się nie zapowiada na nic dobrego. Podkowa. Ok. Kolejna cytryna. Korona. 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 Tutaj jest koronka. O, cytryny w ogóle nie widzę. Słoń, krab. Tutaj jest krab, tutaj jest krab. Tutaj aż dwa słonie. Tutaj jest krabik. Dobra. Trefl i złoto. Tutaj są dwa trefle. No to ciekawe, czy coś dadzą. Oj, serce to by dało fajnie. Ale wątpliwe, że będzie. Tęcza, ananas, kolejne. Jest tutaj ananas, tęcza i tutaj tęcza. Sakwy chyba w ogóle nie widziałem. Winogrono. No i winogrono jedno. Ups. Tutaj mamy wiśnie i kwiat. Kwiat, wiśnie. Kwiat. No nie zapowiada się na wygraną. Ostatni jest księżyc, którego nie mamy, i banana. Nie jest księżyc. Dobra, jest księżyc. Ale banana nie widzę, czyli ta zdrapka wydaje się być pusta. Tak jest, czyli mamy pierwszą rundę. Remis. Oczywiście żadnej wygranej. Dobra, druga runda, numer 51 Money. I tutaj szukamy tak 200 zł, trzech takich samych kwot, 200 po raz drugi, 2 zł po raz pierwszy, 25 tysięcy, 2 zł po raz drugi, no i też nic nie ma. Wszystko dali podwójnie. Dobra. Szybkie 50, numer 74. Szukamy trzech takich samych kwot. 2 zł, 50 zł, 4 zł, 2 zł po raz drugi, 4 zł po raz drugi, Stówka. 500. 50 tysięcy. No i dali 2 złote na pocieszenie. Fajnie coś jest. Tutaj w bonusie już nic nie będzie. Mamy sztabkę. Fajnie. Nie jest tragicznie. I bierzemy kończyć drugą rundę. Kończą szczęśliwe linie z numerem 37. O, serce by się tam przydało w poprzedniej. Serce tęcza. Chyba że tutaj coś te serce da. Serce tęcza. Chyba wszystko. Pomarańcza garnek. Tutaj mamy pomarańcze. Blum, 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 blum. Chyba już wszystko. Gruszka truskawki. Gruszka. Gruszka. Oczywiście mój kot się musi tutaj kręcić. Dobra. Kolejno mamy dzwon, koronę. Tutaj jest korona. Dzwonu nie mamy. Biedronka, diament, diament, diament. Ok. Banan, trefl, trefl. Czekajcie, muszę skończyć. Hej, jestem z powrotem, przepraszam was, znowu mój kot nabroił. Szukamy banana i trefla. Musiałem tutaj, no spadł mi znowu statyw, bo się tutaj zapokręcił, zakręcił i poszedł. Ok. Kwiat, jabłko. Przepraszam was za to, ale no zdarza się tak. Jest naprawdę czasami mega, mega niegrzeczny. Nie słucha się. Pik i śliwka. Śliwka. Pik.
I tutaj jest śliwka. Kolejno jest gwiazda i sakwa. Tutaj mamy sakiewkę. Tutaj jest sakwa. Tutaj mamy gwiazdę. Złoto kolejna jest i podkowa. Złoto i podkowa. Tutaj jest złoto i tutaj jest podkowa. Czyżby znowu puste były linie? Nie. Mamy linię. Ananas, księżyc. Księżyc. Księżyc, ananas. Widzicie, tutaj mamy linię ułożoną. I tu księżyc, pik też był. Chyba jest jedna linia, podkowa, truskawka, złoto, ananas jest. Od razu odsłaniamy, co tutaj mamy. 3 złote, no fajnie. Okej, przepraszam, znowu małe turbulencje. Już jestem, już Was ustawiam. Dobra, mamy tutaj prawdopodobnie zwrot. Tak jest, DDD, fajnie. Coś się zwróciło. Czyli co, to była druga runda. Teraz zaczynamy trzecią rundę. Mamy Money z numerem 77. O, dwie siódemki. Zobaczymy, co będzie. A zaczynamy tak, stówka. Trzy takie same kwoty muszą być. 2 złote, 4 złote, 500 zł, 5000 złotych, 25 tysięcy złotych. No i raczej nic nie będzie. Tak jest. Czyli co, na razie ten money no po prostu jest najgorsze, można powiedzieć. Najgorzej sobie radzi. A jeśli chodzi o szybkie 50 i szczęśliwe linie, mamy remis. I tak, szybkie 50 z numerem 60. Też trzy takie same kwoty szukamy. 4 złote, 2 złote, 4 złote po raz drugi, 2 złote po raz drugi. O, pachnie mi tutaj chyba 2 złote, że będzie. 550 tysięcy. No i jest 2 złote. Już dalej nie drapię, bo to nie ma sensu. Dukat. Dukaty są w bonusie. I mamy B, dobra, fajnie. Czyli szybkie 50 prowadzi na razie w tej bitwie. Kolejny mamy szczęśliwe linie z numerem 33. Czekajcie, muszę to was jakoś tak ustawić, żeby było widoczne. Myślę, że będzie teraz w miarę ok.
Mamy jabłko i słońce. O, patrzcie, tutaj jest jabłko, słońce. Słońce, jabłko, słońce. No, tutaj pachnie linią. Podkowa, słoń. Tutaj jest słonik. I tutaj jest podkowa. Dobra. Będzie to długi dosyć odcinek, ale dacie radę. Arbuz i diament. Jest, myślę, ciekawy, bo bitwa trzech zdrapek. W zasadzie tych takich najmniejszych. Na pewno jeszcze będą jakieś bitwy, wymyślę, żeby było ciekawie. Kwiat, tęcza. Tutaj mamy, tutaj jest kwiat. Tu tęcza. Okej, chyba wszystko. Księżyc, pomarańcza. Tu jest księżyc, pomarańcza. O, ten pik by dał dwie linie. To raczej odpada. O, złoto by dało linię. Tęcza była. Tutaj jest pomarańcza. No, gruszka też by dała dwie linie. No, chyba wszystko. Banan, truskawka. Nie wiem, czy widziałem, w ogóle nie ma. Krab i biedronka. Tutaj jest biedronka, tu jest biedronka i tutaj mamy. A tutaj jest krab. Dzwon i klucz. Nie wiem, nie widziałem. Nie ma. Puste symbole się zaczynają. Kości, cytryna. Kości, cytryna. Tutaj. Kości są tutaj. No, znowu pik by dał linię. Kolejną. Mamy sakwę i trefl. Tu jest sakwa. Sakwa, trefl. No, wydaje się, że będzie puste. Ostatnie wiśnie, śliwka. Tutaj są wiśnie, śliwki w ogóle nie ma. Czyli ta zdrapka też jest pusta. No, na razie tak średnio idzie. Kolejna runda. Zaczynają tradycyjnie Money numer 76.
Tak, 200, 25 tysięcy, 25 tysięcy po raz drugi, 12, 12, 200, czyli ta zdrapka też jest przegrana, czyli Money na razie zawodzi. Dobra. Idziemy z kolejnym szybkie 50, numer 53, a zdrapiemy sobie bonus tym razem. Jest sztabka, czyli nie ma. I trzy identyczne kwoty. 4, 2 złote, 100, 50 tysięcy, 4 złote, 100 złotych, 50 tysięcy, 2 złote i jest kolejna dwójka. Super. Jest B, czyli kolejne szybkie 50 wygrane. Fajnie. Idziemy, kończymy rundę. Szybkie 50, numer 80. Szukamy słonia, wiśni. Tutaj jest słoń. Tutaj jest słoń. Tutaj są wiśnie. Ok. Mamy arbuz, sakwę. Arbuz, sakwa. No jest tutaj sakwa, sakwa, arbuza nie widzę. Kolejny jest trefl i serce. Tutaj jest trefl. Tutaj jest serce. I to chyba wszystko. Garnek, truskawka. Mamy tutaj truskawkę. Nie widzę więcej nic. Kolejna jest cytryna i biedronka. Biedronka. To jest cytryna i obok biedronka. Klucz, pik. Jest pik, tutaj jest pik. Tu jest pik, tu jest klucz. Tutaj mamy klucz, tu jest też klucz. I wszystko. Kwiat gruszka.
Tutaj jest kwiat. Kwiat, gruszka i tutaj, i tutaj. Ok. Krab i kości. Tutaj mamy krab, aż dwa. Kości nie widzę. Podkowa, winogrono. O, patrzcie, jest linia. Fajnie. Podkowa. Super. Kolejno mamy jabłko i banana. Jabłko, jabłuszko i ostatnie dwa symbole. Czy coś dołożymy? Tęcza, śliwka. Patrzcie, jest druga linia. Fajnie. I to wszystko. I co będzie? 6 zł. Patrzcie, jest tutaj 6 zł, a tutaj mamy 9, czyli co, 15? Chyba tak, NN, tak jest, wow, fajnie. No zaskoczenie, numer 80, ładnie. I kończymy tą bitwę. Money. Money jeszcze ani jedna nie wygrała. I będzie ta zdrapka z numerem 107 broniła honoru. A mamy 5000, 25 tysięcy, 25 tysięcy po raz drugi, 24 zł, 5000, 24 zł. No, patrzcie, jaki fajny numer, 65, 66. Ale zdrapka niestety pusta, Money dzisiaj po całości zawiodło. Z numerem ostatnia. Patrzcie, co mi się tak dzisiaj przewraca ten statyw. Dobra, z numerem 65. Szybkie 50. Ostatnia szansa, żeby jeszcze coś tutaj dołożyć. Szukamy trzech identycznych kwot. 2 zł 50 tysięcy. 50 tysięcy po raz drugi. Stówka. 4 zł. 2 zł po raz drugi. I 2 zł po raz trzeci. No ładnie. Czyli tutaj już nic nie będzie. Jest diament. No szybkie 50 też dzisiaj ładnie dało. Nawet ładnie. Ok. I ostatnia zdrapka z numerem 5. Szczęśliwa linia, czyli taki początek paczki. Dostałem różne zdrapki, więc fajnie. Ciekawie. I szukamy.
Mamy kości, jabłko, kości. Tutaj jest jabłko, tu jest jabłko. I chyba wszystko. Księżyc, ananas, ananas. Tutaj jest księżyc. I tutaj księżyc i ananas. Dobra. Kolejna jest śliwka i tęcza. Jest tęcza, jest tutaj tęcza. I śliwki nie mamy. Korona, winogrono. P, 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 chyba nie ma. Puste symbole. Złoto, krab. Złoto, krab. I tutaj jest jeszcze złoto i jeden krab. Ok. Arbuz, sakwa. Arbuz, sakwa. Tutaj jest arbuzik z sakwy. Nie widzę. Garnek, wiśnie. Tu jest garnek, tu jest garnek i tutaj garnek wiśni. Nie ma. Banan, trefl. Jest tutaj trefl, jest tutaj banan. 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 I to wszystko chyba. Kolejna jest gruszka i pik. Jest tutaj gruszka, jest pik i jest gruszka. Słońce, dzwon. Będzie jeszcze tutaj jakaś wygrana. Coś mi się nie wydaje, ale zobaczymy. Ostatnie dwa symbole to jest klucz i serce. I faktycznie chyba nic nie ma. Jest tutaj klucz, ale on nic nam nie daje, czyli mamy pustą zdrapkę. Czyli przechodzimy do podsumowania.